Moi mili drodzy Państwo, wróciłem niedawno z psychiatryka. <clears throat> Bardzo dobrze się czuję. Pomimo to, że palę papierosy, trochę kaszlę. Ale to nie znaczy, że wirus korona. Bo wirus korona, mam teraz kwarantannę. Muszę siedzieć na kwarantannie, bo w pracy trzy osoby zachorowały na koronawirus. Trochę głupio jest nie wychodzić z domu, tylko na podwórze. Głupio mi tak trochę mówić brodatym, bo się nie ogoliłem. Ale brodaty to nie smarkaty. Moi mili drodzy Państwo, serdecznie Was pozdrawiam. Ja, Kamil Czuux. Bardzo mile witam Was. Zapraszam do nowych odcinków, które odbędą się dwudziestego marca. Akurat wcześniej może nakręcę przed dwudziestego marca parę nowych odcinków, ale taki główny zamierzam nakręcić dwudziestego marca. Też będę mówił coś o sobie, bo o sobie to każdy rzepkę skrobie. Moi mili drodzy Państwo, zachęcam Was do oglądania, subskrypcji, łapek w górę i pozdrawiam Was bardzo. Ja, Kamil Czuux, siedzę na fotelu ProGamer.